Siema, w tym odcinku pokażę wam najlepszy sposób i mapki, dzięki którym szybko wbijecie level w Fortnite. Pierwsza mapka to mapka muzyczna, na której wbijacie expa poprzez strzelanie w playlisty i utwory oraz podnoszenie broni. Druga mapka The Slide polega na grindowaniu i zbieraniu monet. No i trzecia mapka Sniper One Shot, na której za eliminację botów dostajemy punkty X P za wejście do sekretnego pokoju, uderzaniu w kostkę, czy zbieraniu golda i wymienianiu go bezpośrednio na nagrody. No i bardzo prosty sposób, który wam teraz pokażę, dzięki któremu możecie wbijać expa nie siedząc przy komputerze, będąc w szkole, w pracy czy gdziekolwiek indziej. Wchodzicie w link w opisie, klikacie na stronie download, następnie instalujecie pobrany plik, przechodzicie do Fortnite'a, wybieracie sobie jakąś mapę, przełączacie na prywatną i uruchamiacie. Ważne, żeby zdobywanie X P na mapie polegało na powtarzaniu jakiejś czynności. Dobra, teraz wybieracie Windows plus Tab. W menu Start wpisujecie TinyTask, uruchamiacie program. Po uruchamianiu ustawiacie go pod siebie, czyli klikacie ustawienia, wybieracie Recording Hotkey na F osiem, Playback Hotkey na F dwanaście, wybieracie sobie ile powtórzeń, wpiszcie jak najwięcej, zatwierdzacie. Możecie sobie ustawić własnego speeda, na przykład razy dwa albo swojego customowego. Teraz klikacie F osiem, robicie jakąś czynność, na przykład uderzacie, klikacie ponownie F osiem i teraz klikacie F dwanaście, a program będzie wam cały czas powtarzać to, co nagraliście. Czy podchodzimy, klikamy F dwanaście i nabijamy sobie X P. Czynności możecie nagrywać na klawiaturze i myszce, link razem z kodami do map zostają wam w opisie.
Zostaw suba i łapkę.